Werwa i Rafik, para sokołów wędrownych gniazdujących na kominie instalacji odsiarczania spalin w płockim zakładzie Orlenu, po raz kolejny doczekała się potomstwa.
Od ponad 20 lat mamy taką uroczystość, celebrujemy ją, bo uważamy, że to ważne dla nas wydarzenie, ale i też dla środowiska. Kolejne pisklęta wracają, wspomagają ten gatunek, którym grozi wyginięcie.
Sokół wędrowny w połowie XX wieku wyginął w Polsce w wyniku działalności człowieka. Od kilkudziesięciu lat trwa odtwarzanie populacji sokoła i idzie to coraz lepiej. Sokoły polubiły m.in. wysokie kominy instalacji przemysłowych, w tym także te na terenie Orlenu, gdzie mają swoje budki lęgowe.
Bo sokół zaczął się pojawiać już koniec lat 80., 90. w tym rejonie, a zatem no, to była jedna z przesłanek, która mówiła, że ta akcja może wypalić. No, dodatkowo fakt, że mamy wysokie kominy, również sprzyja temu zakładaniu gniazd. No i też i kwestia tego, że mamy tutaj dosyć dobrze gniazdujące duże ilości ptaków typu gołębie, które stają się pokarmem naturalnym dla sokołów.
W tym roku Werwa złożyła 4 jaja, ale jeden sokół padł przed obrączkowaniem. Pozostała trójka jest jednak zdrowa.
No, zaczynaliśmy od zera. W tej chwili mamy ponad 100 par już w Polsce. Nie jest to dużo, bo to jest nadal jeden z najrzadszych gatunków ptaków w Polsce, ale jeśli weźmiemy pod uwagę to, że zaczynaliśmy zupełnie od zera, to jest bardzo dobry wynik.
Jak mówi Sławomir Sielicki, statystycznie przeżywa 25-30% młodych.
Taka biologia jest, ale dzięki obrączkom możemy potem znaleźć młode, które gdzieś tam założyły gniazdo.
Jeszcze przez kilka tygodni można podglądać małe sokoły w budce lęgowej dzięki zainstalowanym tam kamerom.